Witajcie koledzy, jestem Mikołaj, jest to Ukraińskie Radio na Dotyk. W naszych eterach kontynuujemy opowiadać o froncie sztuki Ukrainy, Zaporoża, no i raczej całej Europy. Dziś chcę opowiedzieć o niesamowicie interesującym i symbolicznym projekcie Tracks, czyli koleje, który połączył artystów z Ukrainy, Norwegii, Szwecji, Szkocji i który symbolizuje to nasze jednoczenie, te nasze koleje symboliczne, no i te dworce, te stacje jak miejsce spotkania. W tym projekcie między innymi wziął udział Denys Vasiliev, zaporowski i ukraiński muzyk, lider i założyciel zespołu Barabanza i dyrektor e, Muzeum Historii Instrumentów Muzycznych. To także była współpraca z niemiecką piosenkarką Petrą Nachtmanową, e, która również gra na sazie, takim rzadkim e, instrumencie. E, I wspólnie wpadli na pomysł nagrywania piosenki Podolyanochka. To stara piosenka ukraińska, która też ma takie znaczenie symboliczne i też symboliczne były lokacje wybrane do nagrywania teledysku, który też powstał w tej współpracy. Pierwszą z lokacji był dworzec w Zaporożu, który był miejscem ostrzału przez Rosjan, który również jest budynkiem zabytkowym, ponieważ na tym dworcu kiedyś zatrzymywała się Lesia Ukrainka, wybitna ukraińska pisarka, i to też bardzo ma dla nas ważne, istotne znaczenie historyczne. Drugim miejscem był dworzec w Berlinie, obecnie to jest stacja metra, który nie był, był tym drugim końcem tej więzi, która łączy nasze narody, kultury.
Пропозицію ми отримали від наших колег з, якби з Харкова, Сергій Жуковський, за що йому окрема подяка. Він разом зі своїм колегою Свенингом, власне, заснували проєкт «Трекс», який за їх задумом об'єднує людей в Європі. Тобто колії, які зв'язують наші території, Україну з Європою, і станції, залізничні станції, де люди розстаються або зустрічаються. І, власне, ці станції стали локаціями, перетворилися на локації, в яких відбувається оце віртуальне поєднання. І, власне, в Європі утворюються тандеми з українськими митцями з різних країн, з різних міст. І коли нам, нам запропонували взяти участь в цьому проєкті, то одразу у нас з Наталією просто не було інших варіантів. Звісно, Петра, звісно, це буде інструмент САЗ, бо це є душа мандрівних співців, які розповідають історії. І, власне, у нас є своя вже на той час була власна історія, бо ми пережили перший приліт ракети до міста Запоріжжя. Власне, вокзал Запоріжжя Друге. І ми вирішили, що кліп ми будемо знімати, власне, в цій локації. А пісня має бути, ну, така, ну, дуже-дуже прадавня, яка, коріння якої ми навіть не можемо якби з'ясувати, коли, як давно це було написано, щоб вона об'єднувала всі покоління українців. І, власне, коли я Петрі надіслав Подоляночку, вона сказала там, ну, я сказав там ото, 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 вона каже, ні, Podolyanochka, і все якби зійшлося, все дуже круто.
No i potem e, Denys zaproponował, czy nie zrobimy, czy byśmy nie zrobili, e, czy byśmy nie zrobili e, razem wspólnego projektu, e, bo on jest częścią właśnie tego projektu Tracks i, i czy byśmy nie zrobili, nie nagrali jednej piosenki razem. E, no i pomijając już wszystkie ludzkie tragedie naszych e, stref geograficznych, e, bardzo się cieszę, że po prostu to zrobiliśmy i bardzo e, niestety Denys musiał na mnie zawsze troszkę czekać, bo ja tak odkładałam tu i tam i, i dziecko i w ogóle i ten, no ale jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że nareszcie nam się udało to zrobić. Piosenka jest piękna, e, śpiewam ją e, naprawdę codziennie, mam ją w głowie, w sobie. E, bardzo się cieszę, że nauczyłam się tej piosenki od Denysa.
Także Petra podzieliła się, że wyrosła na kulturze polskiej z Mazowsza i dla niej e, polska kultura muzyczna lat siedemdziesiątych była taką mocną podstawą, na której nawet obecnie się opiera, śpiewając piosenki po turecku, no i w innych językach również. No i właśnie link na ten teledysk możecie znaleźć tu pod opisem do naszego filmika. Jeżeli podobał Wam się, to wstawiajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Радіо на дотик. На дотик.